Śpiewająca Elsa z mikrofonem to prawdziwy hit. Bohaterka bajki Kraina Lodu zachwyca nie tylko dziewczęcym wyglądem, dokładnie nawiązującym do wizerunku filmowej bohaterki. Najważniejszą cechą lalki jest to, że potrafi zaśpiewać swój bajkowy hit w dziewięciu różnych językach. Zachwycająca piosenka może być zaśpiewana przez Elsę samodzielnie, możecie ją zastąpić i wykorzystać podkład karaoke, albo zaśpiewać razem w duecie. Zabawa nie ma końca. Każde wykonanie może być inne. Wszystko zależy od tego, który fragment wybierzecie dla siebie, a który dla lalki. Aby sprawdzić dokładne działanie zestawu i wysłuchać śpiewu Elsy, obejrzyjcie naszą wcześniejszą recenzję. Zapraszamy na kolejne filmy i zachęcamy do subskrybowania Żabawki.